Yaho! <laughs> Słyszeliście może o robieniu książek? Nie pisaniu, a robieniu. W pisaniu nie jestem za dobry, lepiej mi idzie robienie tych książek, więc czas zobaczyć mój ósmy projekt. A raczej dopiero go zrobić. Jak wygląda te siedem poprzednich? Mniej więcej tak. <laughs> Numer uno. Numer dwa. Nie wzdychaj. Numer trzy. Tak, jedziemy kolejnością chronologiczną, <laughs> dopóki jeszcze ją pamiętam. Numer cztery. Pięć. Sześć. No i siedem. Za każdym razem były to trochę inne techniki. Nie zawsze udane, ale za każdym razem trochę inne. Więc... Okej. Więc teraz czas na projekt ósmy. Czego będziemy potrzebować? Hmm. Nieważne. Papieru, linijki, ołówka, ewentualnie gumki do ścierania, kleju, igły, nitki, cyrkla, nożyczek. Cały zestaw gotowy. Więc zacznijmy może od przygotowania naszych kartek. Tutaj taki prosty blok artystyczny, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kartek. Kładź na biurko.
Puszek miluszek jeden.
Lopcia. Lopcia nie zjedz niczego. Zacznijmy więc od podstaw, czyli przyszykowania papieru. Mam tutaj taki piękny blok artystyczny, pięćdziesiąt kartek po sto pięćdziesiąt gram. Rysować po nim. No, ale te kartki są białe, czysto białe, nie to co kratka, nie to co czarne kartki. Nie polecam czarnych kartek tak ogólnie. Mają trochę wad. <laughs> Trochę. <laughs> Dobra, bo to będzie trwało godzinę, nieważne. Zaczynam od wyrwania. Czy tylko mnie tak bardzo satysfakcjonuje to, że to jest tak ładnie obdarte i został sam ten klej. Dobra, to się jeszcze przyda. Ło, to będzie grube. Czas na krok drugi, czyli zgięcie tych wszystkich kartek na pół. Ach, to trochę zajmie.
Okej, czas na krok trzeci, czyli złożenie tych wszystkich kartek w sygnatury. Sygnatura to jest mniej więcej coś w rodzaju kilku kartek papieru złożonych w siebie, które potem będziemy dźgać i zszywać. W tym projekcie chyba zrobimy pięć kartek do jednej sygnatury. Dobra, nie umiem liczyć. Tutaj też jest pięć. Co jest? No dobra. Okazuje się, że nie umiem liczyć, bo została mi jedna strona. W sensie jedna kartka. Yy, odłóżmy ją na razie na bok. I przejdźmy do kolejnego kroku, czyli zaznaczenia, gdzie zrobimy dziury. I teraz każdy po kolei. Na każdego przyjdzie czas. Tylko trzeba pamiętać, żeby zrobić to równo, w przeciwnym razie cały bloczek tekstu będzie krzywy. A tego nie chcemy. Jest jeszcze metoda numer dwa. Możecie sobie klipsami po bokach spiąć, po prostu piłą do drewna przejechać. Ale preferuję metodę z cyrklem.
No i mamy w miarę równo, więc teraz czas na kolejny krok, czyli zszywanie. Możecie wybrać dowolny kolor nici. Ja zazwyczaj biorę jakiś niepasujący, <laughs> zupełnie niepasujący do papieru, ale nech, pomińmy to. Co do igieł macie dwie możliwości. Albo wziąć igłę z małym oczkiem, albo wziąć igłę z dużym oczkiem. Jeżeli bierzecie jednak, jeżeli bierzecie igłę z dużym oczkiem, no to będziecie robili większe dziury w kartkach, co oznacza, że musicie bardziej uważać przy małych gramaturach papieru. Już sobie rozerwałem eh, papier, zszywając ten notatnik. Nie polecam, przy cieńszych kartkach lepiej brać igłę z małym oczkiem, ale jako że to coś ma sto pięćdziesiąt gram, i tak wezmę igłę z małym oczkiem. Odstawmy na razie to gdzieś indziej. Profesjonalna podstawka pod igłę. <laughs> Dobra. Nie możecie też brać za dużo tej nici, bo będzie się wam ciągnąć i... No będzie się wam ciągnąć i yy, plątać. Będziecie mieć supły po drodze. Kto to ciął ostatnio? Ja nie mogę. Profesjonalne nawlekanie nici. Gdzie ta igła? Dobra, mam. <laughs> Mam nadzieję, że zdążyłem zgubić igłę ze trzy razy. Dobra, nawleczone. Y, można powiedzieć, że za pierwszym razem. Jej, cieszmy się. Czekaj, nie. Nie odciąłem. Roztrzepanie poziom po prostu. Bocianowy poziom roztrzepania. Już się poplątało. <laughs> A, cóż. Abominacja. A akapolipsa. Y, niciowa akapolipsa. Help. Send help. Help me. <laughs> O mamcio, ja się wydurniam teraz. Zazwyczaj robię potrójny supeł, jakby ktoś pytał.
I teraz tak. Jeżeli chodzi o technikę zszywania, ja znam dwie. Jedna to jest wokół sznurka, ale tego nie pokażemy, ponieważ nigdy nie wiem, co zrobić z tym sznurkiem, żeby nie wyglądało to jak mniej więcej takie pobojowisko. Dlatego też robimy technikę numer dwa. Musicie mieć parzystą liczbę dziur w sygnaturze. Zaczynamy od środka. Teraz od zewnątrz, od środka. Czemu od środka zawsze jest gorzej? W sensie ja wiem, czemu od środka jest zawsze gorzej. Po prostu od środka. Może ja powinienem wziąć jednak tą grubszą igłę. To czuję, jakbym miała pęknąć zaraz. No dobra. Na zewnątrz. Na zewnątrz, nie o... Właśnie o tym mówię. Jeżeli macie za długą nić, ona się zacznie plątać i zrobi wam się supeł. Ej, bez jaj. Nie chcę. <laughs> Nie, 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 stop. Stop. Yy, jak, jak, jak to rozplątać? O, udało się. <laughs> Nie, to wszystko było przemyślane, tak, tak. Podczas ciągnięcia tego, tej nici musicie też uważać, bo papier lubi się czasem rozerwać. Dobra, znowu od zewnątrz. Od wewnątrz. Z cyklu robimy wszystko, żeby ona, ta nić się nie zaplątała, bo potem będzie troszeczkę nieładnie to wyglądać i niedobrze czuć. Dobra, od zewnątrz do wewnątrz. O, tu ładnie przyszło. I teraz robimy dokładnie to samo, tylko że wracamy. I w ten sposób mamy zszytą pierwszą sygnaturę. Teraz czas na drugą. Zbierzemy sygnaturę numer dwa. Odstawię to na bok na razie. Zaczynamy od zewnątrz.
Teraz do, od wewnątrz. I teraz coś, co będzie trzeba robić przez cały czas, czyli pętelki. Tutaj pod spód nici poprzedniej sygnatury, żeby było równo i odpowiednio zaciśnięte. Nie może być też za mocno zaciśnięte, bo nie będzie się chciało otwierać. Znowu i teraz po drugiej stronie znowu pod spodem. Nie plącz się jak raz, jak tłumaczę, no. Dobra. I teraz wracamy do tej samej dziury. I wracamy. Jeżeli chcecie, możecie właśnie w tym momencie przejść do trzeciej sygnatury, bo ja zawsze robię w obie strony, żeby wzmocnić całą książkę. I potem nie narzekać, że nagle coś mi się rozerwało przy pierwszym lepszym rzucie. Nie wiem, czemu ktoś miałby rzucać taką książką, ale może ktoś lubi. Więc co tu się wydarzyło, <laughs> panie? Ech. Jeżeli ktoś lubi, to może lepiej nie rzucać taką dość słabo zszytą książką, bo wtedy się rozwali. Czy coś? Nie wiem. Ja nie rzucam książkami, ja się nie znam, ale wolę, żeby książka była wytrzymała niż nie wytrzymała. No nie. Jeżeli będzie wytrzymała, no to będzie śmiesznie, jeżeli przetrwa trzydzieści lat i pokażecie ją swoim dzieciom czy tam wnukom. Zależy oczywiście, w którym momencie życia zrobicie tę książkę. Ale powiedzmy, będzie fajnie zobaczyć swoją książkę za dwadzieścia trzydzieści lat, o ile przetrwa. Ja chcę, żeby przetrwały, więc zszywam podwójnie. I lecimy dalej.
Okej, przechodzimy do trzeciej sygnatury. I tutaj zaczyna się zabawa prawdziwa, ponieważ, jak pamiętacie, w poprzedniej sygnaturze zaczepialiśmy o sygnaturze numer dwa, zaczepialiśmy nić o sygnaturę numer jeden. Jednakowoż, jeżeli w sygnaturę numer trzy zaczniemy zaczepiać o sygnaturę numer jeden, to zrobi nam się po prostu kółeczko, a nie prostopadłościan. Więc zamiast czegoś takiego mielibyśmy po prostu coś w ten deseń. Jak to ładnie pokazać? No, no mniej więcej coś takiego zrobiło nam by się koło, więc nie możemy tego zrobić. Znaczy, możemy, ale nie chcemy w tym przypadku na, na pewno nie chcemy zrobić czegoś takiego. Więc zaczynamy tak samo, jak zaczynaliśmy wcześniej, czyli od zewnątrz do wewnątrz. O ile trafię. <laughs> Nie trafię. Zaczynamy dokładnie tak samo. Tutaj robimy dokładnie to samo. Zaciągamy, zaciskamy. Jest git. I teraz ważna rzecz. Nie tutaj, tylko pomiędzy sygnaturę drugą a pierwszą, czyli tu. Nie możemy nicią złapać nici z pierwszej sygnatury, bo zrobi nam się taka mafinka. Teraz tutaj widzicie, nie ła-, nie wiem czy widzicie, ale nie łapię sygnatury pierwszej, tylko robię kółeczko wokół sygnatury pod spodem i z powrotem dalej lecimy dokładnie tak samo. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi dokładnie w tej metodzie zszywania. Jeżeli nie, no to macie jeszcze chwilę czasu, żeby się przypatrzeć, ponieważ lepiej tego nie wytłumaczę. Po prostu kółeczko robicie od sygnatury pod spodem, a nie od pierwszej. Więc lecimy dalej.
Czas podjąć odpowiednie kroki i wymienić tą igłę. E, na tak gruby papier jest niewystarczająca. <laughs> Dobra, trochę więcej nici. No, uznajmy, że tyle będzie git. I teraz tak. Zazwyczaj jak wymieniam nić, nie przywiązuję jej bezpośrednio do y, takiego <laughs> stanu rzeczy, tylko robię to asymetrycznie, bo wtedy jakoś łatwiej przeciąga mi się nić. Zacznijmy od tego, że najpierw nawlekam dłuższą nić na igłę i teraz przywiązuję każdą nić oddzielnie podwójnym supełkiem do pozostałości. Potem te wszystkie farfocle odcinam, ale to dopiero zrobię, jak skończę zszywać, ponieważ jest jeszcze szansa, że przypadkiem za mocno pociągnę i to pęknie. A wtedy nie chcę tracić aż tyle nici, więc... Więc zostawiam to na koniec zszywania.
I mamy gotowy bloczek tekstu. Mam nadzieję, że to się tak <laughs> nazywa po polsku. No ogólnie mamy nasze strony. Możemy sobie ładnie przejrzeć i wyciąć te poprzednie farfocle z naszego przedłużenia nici, ponieważ no, nie powinno się już rozerwać. Chociaż nie gwarantuję wam tego. <laughs> No dobra. Teraz czas na to, by klej introligatorski zaczął działać. Nie chcę uwalić sobie tej maty, więc odłożę ją na razie. Więc teraz tak. Akcja wygląda tak, że kładziemy. Na to dajemy coś. Na to dajemy coś ciężkiego. Powiedzmy, że da radę. I teraz wzmacniamy klejem cały grzbiet. Przedtem przydałoby się w sumie Ułożyć to w miarę równo. Dobra, bo tutaj nic nie widać, więc... Yy, taktyczna zmiana ustawienia kamery, zaraz wracam. No dobra, uznajmy, że wygląda to trochę lepiej. Więc bierzemy się za klej. Ja mam introligatorski, możecie użyć w sumie też kleju do drewna albo innego wikolu. I tutaj jest kilka szkół, mianowicie albo używamy na to pędzla do kleju, ale ja tego nie lubię, ponieważ uważam, że pędzel całkiem dużo wchłania tego z powrotem, więc czuję, jakby ten klej się marnował, więc ja po prostu używam do tego moich własnych rąk. Ewentualnie można umyć ręce potem, prawda? No dobra, chyba jest pokryta dość dokładnie. Ja idę umyć ręce, niech to schnie.